Witam po raz kolejny w The Last of Us. Po ostatnim razie, gdzie musiałem trochę się nabijatykować, stwierdzam, że się wymęczyłem. Trochę zdenerwowało mnie to, że nie mogłem wejść do schowka, ponieważ nie miałem ostrza i tak bardzo ciekawi mnie, co tam było. No szkoda. Szkoda, szkoda. <clears throat> Musimy chyba wziąć ten kosz i go przepchnąć. To nie idzie. Damy przodem. Proszę. No, czyli ja przodem. Dobra.
Musimy się wspiąć.
Halo? Słońce nagrywam teraz, nie? No, papa. Dobra, zobaczymy, czy tutaj nikogo nie ma.
No i proszę. Ostatnia prosta, tes.
Pobiegamy tu trochę, mi się wydaje, że warto jest przeszukiwać. Każdy zakamarek. Tutaj przyszliśmy, nie? No, myślałem, że to coś jest. Ale chyba nie. <clears throat>
Od razu powiem, że nie umiem pływać.
Znowu <clears throat> na horyzoncie gloniasta woda.
Wygląda na to, że po prawej jest płytko. Idź za mną.
A ja mam nadzieję, Ellie, że tu jest płytko, więc przejdziesz.
Cieszę się, że Marlene was wynajmie.
Co masz na myśli?
Wiem, że nie robicie tego za darmo, ale
Ta Ellie to taka pocieszna dziewucha.
Mhm, nie ma sprawy.
Pocieszna. To jest tutaj jakiś... Idziemy tu?
Nie ma tu prezentów żadnych. Ej. Zabłyszcza. Błysło coś. Świetlikowy jakiś. Jak to się nazywa? Naszyjnik? Przebiegnijmy się jeszcze tutaj do końca. Widać, że tu coś może być. Dobra, nic nie mam. Ale tu jest jeszcze jakaś beczka, w której też nic nie ma. Piękny budynek. Bluszcz i chyba jakiś mech. W ogóle w tej grze tak naprawdę podobają mi się te klimaty słoneczne. Fajnie to wszystko wygląda. A te mroczne to mnie tak nie bardzo ruszają w ogóle. Aczkolwiek ich jest chyba najwięcej, no. Tak mi się wydaje. <clears throat> Super to wygląda wszystko z tej perspektywy. Jeszcze tu i dobra, idziemy dalej.
Nie. Nie, nie!
Co teraz będzie?
Co ty wyrabiasz, Tes?
Mój Boże. Może mieli mapę albo coś, co wskaże nam dobrą drogę.
Jak długo chcesz tak brnąć?
Tak długo, jak będzie trzeba. Gdzie były te laboratoria?
Nie powiedziała. Mówiła tylko, że gdzieś na zachodzie.
Co my tutaj robimy? To nie jest nasza sprawa.
Co ty wiesz o nas? Albo o mnie.
Wiem, że jesteś za mądra na to.
Serio? Nie zauważyłeś, że jesteśmy w głębokiej dupie i to już od bardzo dawna?
Nie, tylko staramy się przeżyć.
To nasza szansa!
To już koniec, Tes! Próbowaliśmy. Wracajmy po prostu do domu.
Ja nie. Ja się nigdzie nie wybieram. Dla mnie to już koniec.
Co?
Prędzej czy później musi się to skończyć.
O czym ty w ogóle do mnie mówisz?
Nie! Nie dotykaj mnie.
O ja pieprzę. Ona jest zarażona.
Oh shit.
Joel,
Chcę zobaczyć.
ja nie chciałabym...
Masz mi to pokazać. O Chryste.
Ups, tak?
Chyba już po tes.
Pokaż mi ramię. To ma 3 tygodnie. Mnie ugryzł zaledwie godzinę temu i już wyglądam gorzej. To kurwa nie są żarty, Joel! Musisz zabrać tę małą do Tomiego. On dobrze znał tę ekipę, będzie wiedział, dokąd iść.
O nie, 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 nie. To twoja krucjata. A ja nie zamierzam teraz zajmować...
Właśnie, że tak! Słuchaj, jeśli jeszcze coś do mnie czujesz, to teraz jest czas, kiedy musisz to udowodnić, więc weź ją do Tomiego. O nie!
Cholera.
O ja, to
Są już.
Kurwa.
znowu.
Spróbuję ich jak najdłużej zatrzymać, a wy uciekajcie.
Co? Mamy cię tak zostawić?
Tak.
Nie ma mowy, żebym cię tu zostawił.
Nie chcesz, żebym zmieniła się w to coś. Proszę cię.
No też czuję, że już stracimy tes na dobre.
Musisz mi to ułatwić.
A może gdybyśmy...
Po prostu spieprzajcie! Wynoście się.
Ellie...
Przepraszam, ja nie chciałam tego.
Musimy się zbierać.
No kurcz. Twarda babka.
Wiemy, że tam jesteście! Odłóżcie broń i wyjdźcie z podniesionymi rękami!
Kurwa! Nie wierzę, że to zrobiliśmy.
Przestań. Przestań! Trzymaj się blisko mnie. Musimy iść.
Jakiś szmat alkohol.
O rany.
Dobra. Tak czuję, że wojsko zaraz tutaj będzie. Nie tędy.
Pójdziemy na górę. Tam znajdziemy wyjście.
No, już wchodzą.
Nie zatrzymuj się.
Cel zneutralizowany. Załatwiła dwóch moich ludzi. Ile ich tu jest? Zrozumiano. Ty zajmij się drzwiami. Ty idziesz ze mną. Tak jest! Dokąd, dokąd, dokąd?
O Boże.
To jest tes?
Tes.
Ojej. Co tu jest?
Zaraz tu będą.
Dalej, możemy coś tu wziąć. Nożyczki. Dobra.
Musimy uciekać.
Idą. Nie wiem, tu coś jest jeszcze, taśma. Ajajajaj. Strzelbę jakąś mamy. A, no zaraz będzie jakaś strzelanina, to... Dobra.
Co robimy? Joel!
Zajmę się tym.
Dobra, poszukam tutaj. Ty, przeszukaj korytarz. Daj spokój, są dwa wyjścia.
Ajajajajajajaj. Ilu ich tu jest? Raz, dwóch na pewno. Trzech też widzę. Znaczy się trzeciego. Musimy tutaj powolutku przejść. <clears throat> Bez jakiegoś zbędnego wzbudzania alarmu. Ajajaj. Chodź tu, Ellie. No, przepuść mnie. Ajajajajaj.
Ja pierdolę.
Powoli, powoli, powoli.
Rozejrzyj się.
Tu jest jeden. I tu idzie drugi. O jany. I którego pierwszego tu załatwić teraz? To jest jeden, to jest drugi, tam jeszcze są inni. O jany, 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 jany. Sam jesteś tchórzem. <clears throat> Dobra. Dokąd? Dokąd, dokąd? Ten mnie nie będzie widział tu. Normalnie ręce mi się spociły. Ten jest tu, jeszcze jeden był. Tu jest dwóch tutaj.
Nie oddalaj się, chodź.
Jeden idzie tu. Ale fuksior. Tu jest... Nie, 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 nie. Nie wiem, czy nas nie usłyszeli. Dobra, jakieś suplementy tutaj mamy. Tu jest jeden, tu jest drugi. <clears throat> No jeden. <clears throat> Dobra. Chodź, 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 chodź. Co to tak łazi? Uff. Jak najmniej bijatyki.
O mój Boże!
To do niczego dobrego nie prowadzi. Jeszcze tego jednego musimy zwabić. No, albo sam do nas przyjdzie, widzę.
Jasny gwint!
No jasne, jasne. Ty będziesz następny.
Gdzie jest ten pies?
Dobra.
Dobra, chodź, Ellie.
Ojej. Dobra, musimy sobie przeszukać teraz te pomieszczenia wszystkie i sprawdzić, czy czegoś sobie nie przeoczyliśmy. Tu już coś się świeci. A, cegła. Dobra.
Chodźmy.
Butelka. Nie, butelkę warto mieć chyba, nie? Dobra. Tu nic nie ma. Wygląda na to, że jest czysto. Dobra, tu byliśmy, tu byliśmy. A to chyba nie koniec ich wszystkich tu.
Teraz nie wiem, czy ja kij mogę zabrać. Dobra, mamy kij. I chyba musimy tu wskoczyć.
Joel, jak się stąd wydostaniemy?
Dobra, przejdziemy tamtymi salami. Nie wychylaj się, nie wiem, ilu ich tu jeszcze jest.
Dobra. Chyba kogoś usłyszałem.
Nie wychylaj się, nie wiem, ilu ich tu jeszcze jest.
Chyba warto od razu przebiec tutaj. Tu idzie jeden, no ale od tyłu idzie nam od razu drugi. Skąd?
Nie wychylaj się, nie wiem, ilu ich tu jeszcze jest.
Tu? Nie. Dalej, chodź, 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 chodź. Idzie mi tu jeden.
Joel! Teraz!